Hamulce były w stanie dobrym. Po tym wyjeździe mogą być w stanie dostatecznym. Ale ciepła woda, a fale?
Nie wspomnę o falach.
No, dobrze, że mam okulary do nurkowania. YouTube channel.
YouTube channel, nice.
Będziemy musieli tu wrócić, ale kamperem cztery na cztery. No chłopaki, proszę o relację.
Wjeżdżamy do Szkoderu.
Tak.
Bardzo pięknie. Tu jest temperatura, nie odpuszcza. Widoki bardzo ładne, z daleka góry. Przejeżdżaliśmy przez taką ładną rzekę i takie miasteczko.
I udajemy się teraz na kemping.
Udajemy się na kemping, żeby sobie zrobić serwis wszystkiego.
Nawet siebie.
Dotankować się wodą, nawet siebie.
Nawet siebie.
No.
Mamy jeszcze tam piętnaście dwadzieścia minut.
Na E siedemset sześćdziesiąt dwa.
I takie dziwne tu mają dróżki.
Nad Jeziorem Szkoderskim już kiedyś byliśmy, ale od strony Czarnogóry.
Tak.
Mieliśmy rejsik po jeziorku i obejrzymy to jezioro z drugiej strony.
Skręć w lewo E siedemset sześćdziesiąt
Nie przejedź chłopa.
A ty idź, chłopocku, nie bój się.
dwa.
Nakupował se tych lodów i będzie...
Nutellę ma.
Nutella, a, czyli warzywa zmiksowane w słoiku.
Skręć w lewo E siedemset
E,
Ty,
sześćdziesiąt
dziadku, ty.
motorniczy.
dwa.
Nie ogarnia tego dziadek.
Tak.
Tutaj podobno na tej drodze yy,
Konik.
od Szkodry, od Szkoderskiego w stronę granicy, co wszyscy narzekali na tą drogę, że się szutrami jedzie.
Polaczki.
Podobno już tam jest nowy asfalt. Będziemy go testować. Jedzie jakaś prima donna. Na randkę. Wypachniona. Elegancko torebka. Kawaler już czeka.
No i te progi.
O Jezu.
Wiecznie progi.
Kraj progów zwalniających, Albania. Fajnie, no siedzą se tu w knajpkach. Hopy, bo siesta taka. Ale tu jest okropnie ciepło. No i tu już jesteśmy na wylotówce. I jedziemy też na polecone przez takich znajomych, przez znajomą taki ala coś camping.
No.
Mik.
Też zatrąbimy.
No i ceny tych kempingów są całkiem przyzwoite.
Niskie.
Tak.
W Polsce za całą rodzinę, jak się podolicza za kampera, osoby, prąd i tak dalej, no to ponad dwieście złotych, nie? By trzeba było liczyć.
A tutaj wychodzi piętnaście euro. Za wszystko.
No.
piętnaście euro, no teraz będzie troszkę drożej, nie? Chyba z dwadzieścia.
No teraz, ale to już jest taki, wiesz, full wypas camping.
To już jest taki bardziej, bardziej kemping.
Pisze re resort, camping resort, coś tam.
Basenem. Z basenem. Z basenem podobno.
No i taka ciekawostka, no na Macedonii tankowaliśmy ponad tydzień temu. Myśleliśmy, że objedziemy całą Albanię, ale z racji tego, że jutro chcemy jechać w te góry Theth i brakłoby nam może z dziesięć litrów, żeby objechać Albanię, więc dotankowaliśmy sobie przed chwilą na stacji benzynowej. Znaleźliśmy bardzo tanie paliwo, dziewięć dziewięćdziesiąt za litr. I zatankowaliśmy dwadzieścia litrów, żeby wjechać do Czarnogóry. I jutro wieczorem po południu będziemy na Czarnogórze. No to się dobijemy do pełna.
No.
Znaczy może nie do pełna, może na tyle, żeby przejechać Czarnogórę i wjechać do Bośni. Bo w Bośni jest najtańsze paliwo, więc idziemy...
Ale i tak droższe niż w Polsce.
My idziemy na... po prostu oszczędzamy.
I kolejny próg.
I jeszcze taka ciekawostka. Gdyby ktoś chciał tu przyjechać do Albanii starym samochodem,
Ja pierdolę.
aż, aż ten się zatrzymał. Gdyby ktoś chciał przyjechać do Albanii starym samochodem i obawiał się, czy dojedzie, czy nie, to byleby tu dojechał. Jak już tu dojedzie, to dosłownie w co drugim domu są warsztaty samochodowe. W co drugim. Jest tego mnóstwo, w każdym miasteczku.
O, tam był jakiś spawak teraz. Wszędzie.
I oni siedzą przy tych warsztatach, stoją, podnośniki, klucze porozkładane i nic tylko naprawiać.
My jesteśmy zadowoleni z Łośka, bo daje sobie świetnie radę.
Rewelacja.
Największy byłby ból, jakbyś się zepsuł w tamtą stronę jadąc i wakacje by nie wypaliły, a jak już jedzie do domu, to już. Niech się dzieje wola nie.
Na pewno wiemy, że coś sobie teraz go doinwestujemy po wakacjach, bo trzeba będzie zrobić gałki, bo już delikatnie, bo tu są takie nierówności, że to już delikatnie już je słychać. Eee, hamulce były w stanie dobrym, po tym wyjeździe mogą być w stanie dostatecznym, bo trochę żeśmy spiłowali tych okładzin. Na pewno hamulce polecą też, być może nawet y, dmuchając na zimne, żeby było już ten, pełnia to jakieś łożyska w kołach.
I planować następny wyjazd.
Bez klimatyzacji nie jest najgorzej, jest to do przeżycia.
Kuba był, Kuba był.
Do przeżycia.
No. Dobrze.
Jak ktoś ma klimę, no to cudnie.
Jedyne, co mi tutaj brakuje, to podłokietnika, jakiś taki fotel z podłokietnikiem, ale generalnie myślałem, że będzie gorzej, a jedzie się jak autokarem. Jedziemy, mamy dni takie, co mamy po kilka godzin podjazdów. Przyjeżdżamy i jakieś tam zmęczenie, takie, takie jakieś no, zwykłej jazdy. Nie ma jakiegoś tam strasznego zmęczenia. Jazda jest wygodna. Teraz są straszne fale i piękne widoczki.
I patrzcie teraz na to.
Ale się to rusza.
Wow. Ale ciepła woda, a fale?
Nie wspomnę o falach.
No, dobrze, że mam okulary do nurkowania. Jutro w góry. Te.
Ja nie idę.
Ale my tam nie pójdziemy, my nas tam łosiu wywiezie.
Jesteśmy na śniadanku, czekamy na zamówienie, tak?
Jesteśmy trzecimi klientami,
Trzecimi klientami i tutaj nam tak wiatrak burczy.
Wszyscy jeszcze śpią.
nad nami.
Wszyscy normalni ludzie jeszcze śpią. Jest dopiero dziesiąta. Nie, ósma pięćdziesiąt pięć.
Zjemy śniadanko i jedziemy dalej.
Gdzie jedziemy?
Góry!
Właśnie ja się tych gór boję, bo tam na, mi nawigacja tego nie pokaże, nie znajduje.
Ja też się boję. I przyszło śniadanie i Filipek myślał, że to jest co?
Lód.
Lody.
Lody, a to masełko. My mamy omlety, a Raduś będzie miał jajka z bekonem. Jeszcze czeka.
Rolowane.
Szybka musi lśnić.
Szyba to jest podstawa. Lustra i szyba.
No, ale u mnie też widziałem, że się włączą.
Jak się woda spuszcza?
Przyjechaliśmy na serwis przed wyjazdem z tego kempingu. Zlewamy szarą wodę. Ja się muszę do tych butli. O, przelewa się, koniec.
Zakręć.
Zakręcamy wodę. Kasetę trzeba wypłukać.
Wymyć.
Nie chciało. Hop. Czekaj.
Polać ścianę przy głupocie.
Takie prysznice. Tu jest pralnia. No i tutaj też prysznice z jednej strony i toalety z drugiej. Bardzo czysto. Pralnia. Uzupełnimy wodę w naszej pseudoklimatyzacji. Mamy lodowatą wodę, więc powinno lepiej chłodzić. Okej. Jeszcze jedziemy wlepić wlepkę.
We have a YouTube channel.
A YouTube channel, nice.
Right.
Thank you. Thank you.
Ale ciepło.
Bardzo fajny, przyjemny kemping.
Jeżeli ktoś tu będzie z was i zobaczy naszą wlepkę na drzwiach, przyślijcie nam zdjęcie. Teraz jedziemy nie wiadomo gdzie.
A może byśmy tam pojechali? Jedziemy w góry Theth. Nie wiemy, czy tam dojedziemy. Może nie dojedziemy tak daleko.
Ja wiem. Ja wiem, że nie.
Że nie? Że w przyszłym roku będziemy musieli tu wrócić, ale kamperem cztery na cztery.
Którego zobaczycie już wkrótce.
W naszych marzeniach!
Ja już, ja już znalazłem.
A, jupi!
Ja już znalazłem.
Było. Filip już, Filip nam znalazł Iveco cztery na cztery, które...
Filip nam znalazł. Jezu, piękne.
Jaka fura.
Takie wysokie. Wchodzi się po drabince do niego.
No.
O, to by było.
To byłoby. To byśmy wszędzie wjechali.
To by się nam podobało.
A tak to troszkę se pojedziemy, troszkę się podenerwujemy i najwyżej zawrócimy. I będzie co wspominać. Tak. Że leciały brzydkie słowa.
No.
Ale tego kampera sobie zostawimy.
Tego sobie zostawimy kamperka, ale kupimy sobie to Iveco. Także taki jest plan.
A więc, y, a więc nie trzeba szukać go, y, bo on nie będzie do sprzedania.
Takie tu jeżdżą wozy.
Kaczuszki.
Kaczuszki tu jeżdżą, albo osiołki. Są dwie opcje. Kaczuszkami to tacy zamożniejsi, a tak to osiołki.
Osiołki patataj, patataj.
No i tam w tej dolince jest to miasteczko Theth.
Z takich rzeczy to ja już bym miał wszystko.
Jak ci się jechało?
Rewelacyjnie.
Mhm. Było nerwowo.
Nie, ale co nerwowo. Droga jak droga.